Cześć, ja jestem Karla, a to jest Legacy, The Sims dwa i w dzisiejszym odcinku czekają nas studia w wykonaniu Innocentego i zapewne też zdecyduje się, kto będzie dziedzicem i tak jakby wyremontowałam trochę naszego domu i praktycznie jesteśmy spłukani. <laughs> Okej, no to to jeszcze nie jest skończone, tak? Jak gdyby mamy tylko cztery krzesła i musimy jeszcze w sumie dokupić dwa i dwa i tu dwa, to w sumie sześć. A jedno jest warte sześćset pięćdziesiąt, także no, <laughs> hehe, trochę musimy uzbierać i ogólnie też się zastanawiałam nad tą częścią, czy by tutaj nie poburzyć tych ścian, tych pokoi w ogóle, tej łazienki tutaj, powstawiać więcej okien i tak jakby na tą część przenieść telewizor z kanapami i w ogóle, i, ale to no, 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 no patrzcie na to, te, te fundusze, <laughs> także musimy się z tym wstrzymać, musimy znowu pójść do biznesu, znowu musimy zarobić kilka tysięcy, ale najważniejsze, proszę bardzo, proszę Państwa, to jest kuchnia. Tak ja pokażę szybciutko tutaj, o, tak mniej więcej tutaj wygląda i, i tak z tej strony wygląda i tak z tej strony wygląda i no, mniej więcej <laughs> tak to miało właśnie wyglądać. Znaczy w sumie nie wiem, czy tak to miało wyglądać. Miały zostać użyte o te, dokładnie o te blaty w kolorze czarnym i, i zostały użyte, także no. <laughs> I ogólnie tak się zastanawiałam, że w sumie Alicji i Monice może bym pozmieniała te fryzury, bo mają je od czasów um, bycia studentkami chyba, więc w sumie przydałoby się może pozmieniać troszeczkę tutaj co nieco. Okej, no to dałam Alicji takie po prostu spięte włosy, trochę też zmieniłam minimalnie makijaż i wydaje mi się, że wygląda teraz lepiej. Jeszcze przydałoby się też kupić ubrania. O nie, przyjechał majster. Mam nadzieję, że naprawa komputera nie będzie kosztować więcej niż dwieście dziewięćdziesiąt jeden. Chociaż my mamy chyba jeszcze sprzątaczkę, przecież jak ona tu przyjdzie, zaraz nam będzie chciała coś zabrać. Czy jest ten obraz? Nie mam pojęcia, więc ja go może sprzedam. No trudno, jak coś zabiorą, to coś zabiorą i tyle. Ciężkie czasy, widocznie no też. O, jeszcze świetnie, jeszcze rachunki, tak? Co? Jak to rachunki? Przecież dzisiaj środa. A, tu widzę, że ładnie <laughs> zrobiłam chodnik, naprawdę, ale no nie będę teraz tego poprawiać, bo przecież i tak nie, nie, pewnie nie starczy nam na sprzątaczkę i majstra. Okej, no właśnie, majster. Pani majster wzięła tyle, że sprzątaczka już na bank sobie coś weźmie z naszej kolekcji. A jednak nie, udało się, okej. Okej, a Monika ma taką fryzurę teraz z grzywką i sądzę, że spoko wygląda. Z makijażu to zmieniłam w zasadzie kolor szminki i to chyba wszystko. Zastanawiam mnie tylko, dlaczego przyszły nam rachunki, chyba że to może jakiś liścik za randkę?
Ach tak, no tak, Innocenty był przecież na randce. Pewnie ta jego dziewczyna mu przysłała liścik, więc no dobrze. Okej, to jeszcze takie porównanie tutaj nowych e, fryzur dziewczyn, bo w tamtym okienku ze zmiany wyglądu to czasami dobrze tego nie widać i wydaje mi się, że ze zmiany jak najbardziej na plus i też w sumie chciałam się im przyjrzeć i tak w sumie to chyba ustami na pewno się różnią, ale całą resztę możliwe, że mają taki, taką samą, chociaż w sumie te makijaże mogą im trochę tutaj zmieniać w wyglądzie na pewno. Dobra, Monika, bo ty miałaś, e, pamiętam, że w poprzednim odcinku bardzo chciałaś się z kimś pomiziać, to możemy w sumie do kogoś zadzwonić i sądzę, że z profesorkiem się chyba dawno nie widziałaś, także może weź go już zaproś. Czemu nie masz z nim gorących pocałunków? To ty masz z nim, a aż taką słabą relację ma z nim, że... Okej. Piękne te szyby są, naprawdę. O, Witold akurat wrócił z awansem, no spoko i chyba nawet mógłby pójść teraz do pracy, a nie, nie mógłby, bo ma wolne, także w sumie nawet spoko, bo chciałam pójść do tego, do klubu, także ty nie wiem, co tam możesz robić, e, możesz się pouczyć czegoś. Dalida sobie ogląda ładnie telewizję, a, a my sobie tutaj pożegnamy wszystkich i pojedziemy do klubu zarobić. Oho, ale chyba Maria już skończyła, po co? A, dosyć mocno głodna jest. E, no cóż, no, jak, jak nie chcesz grać, no to w takim razie idź do domu. Okej, to pan Tobiasz Lotnik sobie tutaj z nami zagra, jak chcesz. Ale widzę, że nie ma żadnych nowych klientów, więc chyba już pora po prostu zamknąć ten lokal i tyle. Okej, od Tobiasza też dostaliśmy dziesięć, tutaj od Alicji siedemset. A Monika ile dostanie? Uuu, sześćset, no nieźle. Innocenty właśnie wrócił ze swojej pracy, niestety nie dostał awansu. No cóż, liczyłam, że może jednak mu się uda, ale na pewno na jakieś tam te stypendia się chyba kwalifikujesz, co nie? No, za oceny chociażby, okej. W sumie to mamy już na tyle funduszy, że spokojnie mogę dokupić te krzesła. No, przynajmniej te do stołu. Chociaż czy ja wiem, czy tutaj aż tak potrzebujemy, może po prostu będzie sześć krzeseł i to też nam wystarczy. Bo tak to, to jedno krzesło byłoby tak głupio praktycznie na wejściu. Innocenty trafia do szkoły publicznej, ponieważ rodziny nie stać na tę szkołę. O kurde, rzeczywiście mam moda na to, że um, jak gdyby szkoła prywatna kosztuje sto simoleonów za dzień, a my mamy akurat dziewięćdziesiąt dziewięć. <laughs> Także jak wszyscy jeszcze śpią, proszę bardzo, ty już tutaj się udajesz na uczelnię. No i proszę bardzo, Innocenty na studiach.
No tak, piękny strój. Okej, tutaj zrobię wyjątek i pozwolę sobie kupić mu ubrania, bo ma praktycznie to samo, co nosił za nastolatka, tak mi się wydaje. Zresztą studia to etap przejściowy i, i to po prostu, no. Bo ty chciałbyś być e, w prawie pracować, ale ja poczekam jeszcze, aż może mu się jakiś kierunek e, wylosuje. W sumie to mógłbyś porozmawiać tutaj. Uuu, tu z tą panią coś, coś ten. Weź jej się przyjrzyj, a z tą też coś ten. Uuu, do tej coś, coś mocno miał. Okej. Tina, wyspiarz. No siema, Tina. O proszę, już chciałby e, ekonomię. No tak, w sumie z tym simem pragnącym bogactwa, więc co innego on mógł chcieć. Ale z Tiną ma tylko jeden piorunek. Łe. Proszę bardzo, chcesz ekonomię? Masz ekonomię. No dobra, w zasadzie nie masz co robić, więc możesz tutaj sobie trochę z tą Tiną pogawędzić. Czemu nie? Wykłady masz na wieczór, także spoko. Ach, no tak, bo brązowe włosy, dlatego go pewnie mm, kręci. W sumie mo- moż, można by spytać, yy, co ją kręci i co ją odrzuca. Aha, kręci ją bielizna, a co ją odrzuca, to nie zdążyłam zrobić, bo zrobić w sensie <laughs> nie, nie zobaczyłam, bo za szybko mi minęło. Aha, cza- a, a czarne włosy ją odrzuca. Dobra, to, to może sobie dajmy spokój, okej? A, ale tu jest jeszcze kolejna pani, jakaś Dominika Naleśnik, którą przed chwilą obczajał i też mu się podobała. Ale ona całkowicie jest na nie. Okej. Dobra, z racji, że Innocenty bardzo mocno lubi sport, to wstawię mu tutaj maszynę do ćwiczeń. Niech ma, niech ćwiczy, bo z tego co patrzyłam, to nigdzie tutaj w akademiku nie ma. Nie wiem, czy on zabierze tą maszynę, czy może po prostu niech ona tutaj zostanie. Kurczę, tylko ćwiczenie na maszynie wzmaga hobby wobec fitnessu, nie wobec sportu. Niedobrze. W takim razie do sportu to musi być chyba te wszystkie aktywności takie typu, a, gdzie to jest, typu e, bramka albo koszykówka, w sensie kosz tutaj, że no na to cię, chyba że sprzedamy tą, sprzedamy e, maszynę, to wtedy będzie nas stać tutaj na bramkę. Tylko że oni z tej bramki to też tak korzystają, jakby chcieli, a nie mogli, no ale dobrze. O, tu jakaś pani profesor przyszła, może weź ją powitaj. W sumie ma brązowe włosy, więc czemu nie? Romansik, tylko chyba ona poszła. Ale ona już tu kilka razy przychodziła, także bez problemu. Okej, trochę ci wobec tego sportu wzrosło. Kondycja też ci rośnie, zabawa ci rośnie, ale energia strasznie ci spada. Ale to nie problem chyba. No i proszę, przyszła jeszcze raz ta pani profesor, to weź ją tu powitaj może e, serdecznym uściskiem. <laughs> No nie, Żartujecie sobie. Ona mu się podoba, a ty jej? Też kręci ją to, że nie ma pracy, no bo jest studentem, więc hello. <laughs> Randeczka. Uuu, aż dwie. No to chyba ma przyszłą żonę, coś tak mi się wydaje. A, bo ona też ma pogoń za bogactwem, więc dlatego ich tak do siebie ciągnęło. O, wow, Innocenty. Tak właśnie się chciałam jej przyjrzeć i widzę, że ma szare oczy. To w sumie tak samo jak Innocenty. E, to całkiem fajnie. Nie musimy sobie od razu robić randki marzeń, ale chcę, żeby z nią tańczyć. Jest łaskotana i zabawiana też. No to proszę bardzo, proszę bardzo. I sądzę, że jeszcze ten wolny taniec jakbyś miał odblokowany, ale chyba nie masz. W sumie to możecie potańczyć, jakbyś tutaj tą wieżę stereo włączył, to wtedy będziecie mieli opcję tańczenia razem, także proszę cię uprzejmie. Pani profesor, czy pani profesor może się sunąć, bo pani profesor mi tu przeszkadza. <laughs> Ja tu nie mogę ładne, ładnej miniaturki wykadrować, halo. O proszę, nawet zauroczenie poszło, mamy dobrą randkę, także ona nie ma już za bardzo, tylko chciałaby z nim zjeść na mieście, on też z nią by chciał i w wolnym tańcu, więc jeśli, no teoretycznie możecie, więc e, jeszcze ten wolny taniec ogarniemy i w sumie można już ją pożegnać, bo ty rano masz egzamin, a przydałoby się, żebyś się ogarnął. O, i tak chyba nie jesteś zbyt dobrym <laughs> tancerzem, okej. Serio, poszedłeś w piżamie na egzamin końcowy. <laughs> Innocenty, ja cię błagam. Chciałbyś zarobić trzy tysiące, spoko. Oczywiście pięknie zdane. Przyszła nam poczta. Nie wiem, czy to są rachunki, czy to... A nie, to liścik miłosny, bo rachunków chyba wyjątkowo nie mamy, także spoko. Okej, praca napisana. I tak w sumie to może zmieniłabym ci wygląd, tak mi się wydaje. Może jakiś zarost by ci dać, czy coś takiego. Może teraz jak jest studentem, to będzie miał taki zarost, a potem jak będzie dorosły, to zgoli. Zobaczymy. Okej, ta mi chyba do niego pasuje. W sumie tak trochę mógł zapuścić te włosy i przez to, że tak bardzo pilnie się uczy, to nie miał czasu, żeby pójść do fryzjera i no tak mu po prostu włosy urosły. Całkiem spoko wygląda. Tak w sumie to masz tyle funduszy, że możesz sobie spokojnie zatrudnić tutaj sprzątaczkę, żeby ogarniała cały ten akademik. Okej, no i drugi rok zdany. Nie, nie chcę nic zmieniać. Dziękuję. Dobra, zjesz, napiszesz pracę i będziesz dzwonić do swojej pani profesor, zapraszać ją na randkę, bo w sumie dawno żeście się już nie widzieli. Oboje chcieliby potańczyć, no to proszę was bardzo, wolny taniec. Może tym razem się uda, bo ostatnim razem to on jej nadepnął na stopę, ale teraz chyba jest lepiej. No nie wiem, czy to zależy od relacji, czy po prostu jest losowe. Mówisz, Innocenty, że chciałbyś tutaj takie rzeczy i całkiem przypadkiem mamy postawiony namiot koło akademika, więc możemy to zrobić. O proszę, i poszła im miłość, o.
No to dajesz. Zignorujcie tą lampę, ona jest wstawiona tylko po to, żeby było widać, jak namiot skacze. Oj, chciałby się z nią zaręczyć. No dobra. Ale to chyba po studiach, tak mi się wydaje. Chociaż może jak skończy studia, to wtedy... A może już jak będzie dorosłym, nie wiem. No i proszę bardzo, trzeci rok zaliczony. Esmeralda, ja wiem, że ty się wczoraj z Innocentym bardzo dobrze bawiłaś w tamtym namiocie, ale no weź zluzuj, on ma jak gdyby rok do zdania, tak? Jeszcze do niego wyzwania. No po prostu, ja wiem, była świetna, ale on ma rzeczy do roboty. Okej, no i mamy zdane studia. I tak się teraz zastanawiam, ogarniać te zaręczyny, jak on jest jeszcze na studiach, czy może poczekać, że będzie dorosły i wróci tam do domu. Nie, chyba zostawimy te zaręczyny, bo i tak dosyć szybko ta ich relacja poszła. Okej, to tak w zasadzie nie masz co robić już tutaj, więc po prostu wracaj. Pyk, cyk, cyk i po studiach. Tak, pobij ten telefon pewnie. Dobra, Innocenty, wróciłeś, yy, przyniosłeś nam trochę gotówki, to mogę w końcu ten chodnik tutaj naprawić. I, i w zasadzie przydałoby mu się trochę wyremontować ten pokój, ale, ale to, to, to może już sobie zrobię poza nagraniem. Dobra, to pierwsze co? Chodź poszukaj pracy. Może całkiem fartownie yy, trafi ci się prawo. <laughs> Żartujesz. <laughs> Okej. To było proste. I jeszcze od trzeciego poziomu. W zasadzie możesz iść nawet dzisiaj do pracy, więc, więc idź. A ty chciałaś to gotowanie w sumie osiągnąć maksymalnie. Dobra, to proszę cię uprzejmie. I miałam jeszcze kupić ubrania, więc wydaje mi się, że może, może jak Innocenty wróci z pracy, to, to, to przejdziemy się do sklepu, bo w sumie... Albo może Dalida, jak się stanie nastolatką, to sobie pójdzie i od razu jej tam kupię ubrania i takie tam. Dobra, przyszły nam rachunki. Ciekawe, czy po tym remoncie się jakoś podniosło, czy nie. Uuu, trzy tysiące. No to trochę się podniosły, bo zazwyczaj mieliśmy dwa tysiące. Także pewnie wartość domu nieco wzrosła i w zasadzie prawie nas nie stać na ubrania, ale to ty idziesz dzisiaj, nie idziesz dzisiaj do pracy, ty też dzisiaj nie zarabiasz, ty też <laughs> dzisiaj nie zarabiasz, więc jedyna nadzieja w Innocentym, że coś tam przyniesie z tej roboty. Awansu niestety nie dostanie, bo nie ma punktu sprzątania, ale, ale jakoś tam może ogarniemy, może coś tam uda się kupić w sumie. Mogłam nie płacić tak od razu tych rachunków. O proszę, Dalida wraca i radzi sobie doskonale w szkole. Fantastycznie dziecko. Dobra, jest osiemnasta. Halo, Dalida, dorastasz czy nie? Na razie chyba jest zbyt pochłonięta oglądaniem telewizji. Oj, Witold chyba za niedługo. No w sumie wszyscy tutaj, to starsze pokolenie za niedługo będzie starsze. Dalida, widzę, nie śpieszy ci się, żeby zostać nastolatką, rozumiem, tak? O, super. Monika osiągnęła właśnie maksymalny poziom gotowania.
E, chciałabyś też entuzjazm wobec kulinariów. Wydaje mi się, że to już raz robiła, ale możemy to zaznaczyć, żeby miała co robić. O, w końcu dzieciak dorasta. Super. I zdecydowałam, że Dalida pójdzie w pragnienie popularności. Ona jest tam dosyć mocno otwarta, także czemu nie? A kręci cię smród i sprawny fizycznie, a woda kolońska cię odrzuca. No okej, jak takie chcesz mieć, to takie sobie miej. Jejku, słodką ma tą buźkę. Okej, no to ma taką fryzurę. Nadal są to krótkie włosy, ale nieco dłuższe niż miała poprzednio. I ma lekki makijaż tylko. To w sumie przydałoby się pojechać po te ubrania, ale mamy no pięćset, czyli teoretycznie dwa stroje dla, dla dwojga, może bym im kupiła takie całościowe. Nie, chyba się wstrzymamy z tymi ubraniami, jak będziemy mieli więcej funduszy. O, no, inne spodnie i od razu lepiej, nie ma pępka na wierzchu. Ta bluzka jest całkiem w sumie spoko, także możesz ją sobie nosić. Okej, Dalidzie właśnie wylosował się cel życiowy i chciałaby być słynną kuchmistrzyni, co w sumie pokrywa się z tym, że tutaj ona ma ten entuzjazm wobec y, kulinariów. Teoretycznie jej ciotka Ali-, Alicja, nie Alina, Alina e, miała pierwotnie takie marzenie, ale potem zmieniła swoją e, aspirację i jej pragnienie się zmieniło. Ty w ogóle masz entuzjazm wobec nauki? Serio? Ja byłam przekonana, to ja jej chyba dałam te kulinaria, tak mi się wydaje. No co, w każdym razie, no teoretycznie możesz sobie w tym zawodzie pracować, czemu nie jest jak najbardziej dla ciebie wskazany ze względu na twój entuzjazm. Piesku, czy możesz się pójść załatwić, naprawdę? Weź go, Monika może wyprowadź na spacer, może w ten sposób zrobi siku, chyba że... Albo on też jest zmęczony, no ale może jednak. O, Innocenty nawet nie wiem, kiedy pojechał do pracy. Dalida też poszła do szkoły, okej. A ty w piżamie będziesz iść z psem na spacer. No tak. Innocenty jest w pracy, Dalida jest w szkole, ale ja muszę ogłosić to, kto zostanie dalej tutaj dziedzicem, więc no uwaga, ogłaszam, będzie to Innocenty. W sumie z początku bardziej skłaniałam się ku Dalidzie i tak czekałam, aż ona stanie się tą nastolatką i w międzyczasie ta osobowość Innocentego jakoś po prostu się rozwinęła i no stwierdziłam, że w sumie spoko jest i to on będzie dziedzicem. Na pewno jakoś tam będę rozwijać życie Dalidy spokojnie, ale no na Innocentym będę się skupiać teraz po prostu bardziej niż zwykle. Okej, no to kończę ten odcinek. W następnym pewnie no, będziemy się tutaj zajmować życiem Innocentego. Może w końcu ogarniemy zaręczyny z tą panią profesor i może też ślub i coś tam. W sumie ona jest trochę od niego starsza, więc może bardziej chciałaby tutaj ten tak szybko wszystko, dziecko i te sprawy i to i takie tam. Ale to już w następnym <laughs> odcinku. Mam nadzieję, że ten wam się podobał i do zobaczenia, do usłyszenia, <laughs> usłyszenia w następnych. Cześć!